Nie pozwolimy ich opluwać więcej. Tyle możemy.
Ci, co mieli nas wyzwalać, swój zaczęli ład utrwalać.
Znajdujemy się w miejscu męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki, dziewiętnastego październik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty rok. Tutaj komuniści wykonali wyrok na księdzu Jerzym Popiełuszce. Dzisiaj zaraza czerwona przeniosła się do Brukseli i tam bryluje, oszukując ludzi, różne narody, mamiąc i wciągając w pułapkę. Dziewiętnastowieczny pisarz Karol Baliński w swoim poemacie napisał: Naszym to sercom Bóg dzisiaj powierza w nagrodę zasług ojcowskich i trudów miecz Archanioła i chorągiew krzyża, sprawę ojczyzny i sprawę wszechludów. Stanął nasz sztandar sam jeden, wysoko, przenajświętszymi krzyża ramionami osłonił ludzkość całą, jak skrzydłami. Jeśli zła wola nie da go rozwinąć i pod nim ruszyć, to nam pod nim ginąć. Tu, gdzie dziś stoi, a nie zginiem marnie, zginiem za prawdę, więc zginiem ofiarnie. Patrzący w niebo z ufnością pogodnie, zginiem po polsku, pod krzyżem i płodnie. I drogę naszą widzim tym nieomylniej i obejmuję sztandar nasz tem silniej, ufając Panu, że ostatni z braci trzymać go będzie, póki tchu nie straci. Bo tylko pod tym przenajświętszym znakiem Polska jest Polską i Polak Polakiem.